Witam Was dzisiaj na odcinku, w którym pokażę Wam pułapki. Jestem tyłem do Was, teraz przodem. No, pokażę Wam pułapki. Tutaj stawiamy dozownik, wkładamy do niego wiaderko lawy, dozownik, pamiętajcie. Tutaj pociągamy, dajemy płytkę, pod spodem tłok, ciągniemy dalej redstone, tutaj dajemy blok redstone'a. Tutaj ciągniemy to, tutaj tak naokoło. I tutaj dajemy kolejny tłok z blokiem redstone. Tak ta pułapka działa, to się zapala, posuwa blok redstone i dozownik zaczyna działać i wylewa nam lawę pod nogi. Zademonstruję wam to bez game moda. No. Dobra, tylko wyłączę. Dobra, wyłączyłem już game moda. Idziemy sobie. Oj, źle. I idziemy sobie, a tu się nagle lawa wylewa pod nogi. Coś zwaliłem. Dlaczego to nie zadziałało? Bo kura! A i tak się swalę. Dobra, przerwa, ja tam wrócę, no i będzie. Dobra, jestem już na miejscu, tylko trochę tutaj wszystko się fajczy. Dobra, zakryję to. Teraz wam pokażę następną pułapkę. To już jest łatwiejsza pułapka. I chyba wszyscy ją znają. Choć wolę pokazać, bo niektórzy mogą nie znać. Okej. Naszkoję sobie materiał teraz. Następna pułapka będzie polegała na tym. Kopiemy dół. Oświetlę tutaj trochę, bo ciemno. Może wam się niewygodnie. Akurat... Dobra tam. O, gdzie teraz ta dziura? A tutaj. No nie ma. Tutaj. Dobra, i tutaj jest dziura. Na spód dajemy lawę. Albo możemy też inaczej. Tutaj płytkę naciskową. Tutaj TNT. Nie jest to pułapka aż tak kosztowna. Wystarczy, że zabiję trochę tych. To się wszystko podpali. Tutaj dajemy to, to i płytka naciskowa. Ktoś sobie wraca z domku, idzie. Tu nagle się zapada, wpada, odpalają się TNT i ginie. A nie chciałem wracać na miejsce. No.
Za chwilę wam pokażę kolejną pułapkę, a teraz z w. Do następnej pułapki są nam potrzebne te materiały. Podkopujemy się tutaj, tutaj. Będzie mnie w gonie, bo tu jest piasek. Dajemy blok tutaj. Tutaj niech rośnie. Dajemy na to żwir lub piasek. No to jest obojętne. Dajemy. Niszczymy to. I żwir lewituje, lata. Zakrywamy to. Byle czym, żeby tutaj piasek. Dajemy to. Ale jeszcze dajemy tabliczkę. Lawa. Tabliczka. Lawa i żeby ktoś tak spadał. Chamsko. I tu już nie może się ciągnąć lawa. Aj. Tutaj powinno być tak. Dobra. Ej, co się stało? Bo nie rozumiem za bardzo. Dlaczego ten żwir spadł? Żwir mnie nawet nie lubi w tych czasach. Tutaj, tutaj, tutaj. Pewnie coś tam nadruszyłem. Dobra, i teraz idziemy sobie i to spada bez TNT już. Po prostu lecimy i się podpalamy przy okazji. To jest pułapka, nie trzeba TNT używać. Tylko wystarczy wiaderko lawy i tak dalej. Dobra, za chwilę wam pokażę następną pułapkę. Następna pułapka polega na tym, że podmieniamy skrzynki koledze, skrzynek na te, na pułapki i robimy pułapkę. Za chwilę wam pokażę, jak ją zrobić. Dobra, przejdźmy do budowania tej pułapki. Kopiemy dół pod tym. Stawiamy tutaj tłoki. Tu dajemy red. Dobra, głupi szkielet się tu zrespawnił. Dajemy to. Tutaj tak. Ktoś podchodzi, otwiera i spada nagle do... Źle postawiłem lawę. Tak czy inaczej, jak tu postawimy lawę i bardziej w obszerny sposób, to nas to zabije. Tutaj przesuwa już. Nie wiem, czy to już zadziała, bo za bardzo jest przesunięte chyba. No, to jest za bardzo przesunięte. Tutaj trzeba naprawić. Dobra. Tutaj sobie stajemy, otwieramy to i nagle spadamy. Dlaczego to mi nie działa? Uf. Albo podchodzimy i tak spadamy. Dobra. Bo najczęściej podchodzimy tak do skrzynki. Tutaj gdzieś lub tutaj tak. To jak tu podchodzimy, to to i tak spada. I jak tu podchodzimy, to też spada. No. To jest bardzo fajna pułapka. Przejdźmy do następnej pułapki, a ja zrobię z w.
Następne polega na tym, że wybuchamy koledze domek. Po pierwsze, tutaj dajemy... Chyba to jest tamtego... Tylko to posprzątałem to, jak mówię. Tutaj. Żeby to zasilało, tylko trzeba o jeden blok wyżej. Tutaj dajemy redstone. Po prostu ciągniemy ten redstone. Może być trochę wyżej, żeby było jak najniżej pod domem. Ciągniemy. Tak. Ciągniemy dalej. To jest taka najlepsza pułapka, że tak powiem. Jeszcze tak, żeby strollować, dajemy dozownik z lawą. Żeby ktoś jeszcze nie mógł odbudować w tym miejscu domku. Teraz czy to zadziała? Bo ja to pierwszy raz robię. To idziemy. Jeszcze lawa. Takie chamskie. I nasz dom nie istnieje. Już go nie naprawimy, bo lawa nam będzie przeszkadzała. Niestety. No i to na tyle. Te 5 pułapek chyba wam pokazałem i tyle wystarczy. Dobra. To na razie. Trzeba pod koniec rozwalę ten domek całkiem. Dlaczego to nie działa? Może dobra. Na razie. Bye. Na razie.